Siema, siema, z tej strony Angela, witajcie w kolejnym odcinku z G T A Online. Dzisiaj jest czwartek, więc pora na nowy tydzień w G T A, no i od razu, od razu wam troszeczkę zaspoileruję. Ten tydzień będzie naprawdę, naprawdę świetny, nie będziecie zawiedzeni. E, a dlaczego? No to zaraz się dowiecie. Mm, zaczniemy sobie od autka na podium, tak jak zawsze. Na podium mamy tutaj Paragon R. Jest to wersja opancerzona. W tym tygodniu możecie ją sobie wylosować w kole fortuny za darmo. E, ale też tak naprawdę ten samochód jest po prostu za darmo, bo nie można go nigdzie kupić, to po pierwsze, a po drugie można go dostać, e, za darmo, jeśli zrobicie wszystkie misje w kasynie, e, jako host. Jeśli je ukończycie, to dostaniecie ten samochód również za darmo. E, dobra, e, próby czasowe. No właśnie, mamy nowe próby czasowe. Po pierwsze amfiteatr. E, oczywiście zachęcam, żebyście obejrzeli mój filmik. Macie link w opisie, no i w prawym górnym rogu. E, poza tym nowa próba R C Bandito Devis Quartz. E, no i lećmy już do zniżek. Pokażmy coś ciekawszego. Legendary. Mm, tu mamy jedną zniżkę. Jest to Entity X X R. W tym tygodniu możecie mieć ten samochód za darmo za milion sześćset. E, milion sześćset tysięcy. Jest to jedyna zniżka w Legendary, także lecimy teraz do areny. I tu mamy jedną też zniżkę, jest to na ISIS Classic, e, dwieście szesnaście bądź sto sześćdziesiąt dwa tysiące. Zależy, czy macie odblokowaną tą cenę promocyjną, czy też nie. Aby ją odblokować, musicie mieć, e, poziom sponsoringu na arenie. E, nie wiem konkretnie który, <laughs> ale, e, wydaje mi się, że po prostu lepiej już kupić za, za tą troszeczkę większą cenę. No umówmy się, ale te, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy to jest tak naprawdę nic w G T A. E, dobra. E, w Southern też można kupić tego ISIS, więc tak tylko mówię. Y, przejdźmy do Warstock. W Warstock są ciekawsze rzeczy. Mamy kosatkę. Kosatka nie jest na promocji, e, na zniżce, ale za to stacja sonarowa jest na zniżce. dwadzieścia pięć procent zniżki w tym tygodniu. E, tak samo na rakiety kierowane, no i na warsztat. No ja wam tego tu nie pokażę, bo jak widzicie mam już to kupione, ale uwierzcie mi, jest zni-, zniżeczka w tym tygodniu. E, poza tym mamy nowy pojazd. Oj, wyszło. Mamy nowy pojazd dodany, kolejny. E, jest to Squaddy.
Wygląda trochę jak Hummer, trochę jak pick-up. Yy, raczej on nie ma żadnego, żadnych broni czy cokolwiek. A właśnie, nie wiem, czy powiedziałam o Paragonie, że on ma yy, dwa działka z przodu. Chyba nie powiedziałam, także dodaję to jeszcze do tego Paragona R. Yy, ten, nie wiem, może będzie można co dodać tutaj sobie coś troszeczkę. Fajnie by było. Yy, kosztuje milion sto trzydzieści tysięcy. Jeździliśmy nim na pewno nie raz. Nie powala, ale zobaczymy. Yy, dobra, dalej. Mam jeszcze dwie zniżki. Po pierwsze Toreador. Toreador jest zniżka na Toreadora. To jest yy, najlepszy pojazd, jaki dodali nadal yy, do, do tego nowego D L C. Yy, on ma... Co on ma? On ma rakiety, on ma minigana i może pływać. Właśnie. On może nurkować. Świetny pojazd, bardzo drogi, ale też fajny. Poza tym mamy jeszcze drugą zniżkę, bardzo podobną do Toreadora, bo jest to Stromberg. Ten pojazd również może pływać i również ma rakietki i chyba też również ma minigana, ale tego nie jestem pewna. Musiałabym sprawdzić. W każdym razie również tu mamy zniżeczkę. Yy, Okej. Kolejna rzecz, za zalogowanie odblokujecie sobie jakąś czapeczkę Enusi Yeti. Nie wiem, jak ona wygląda, ale wiecie, tak tylko mówię. Dobra, teraz przejdźmy do najciekawszych rzeczy. Premie, premie, właśnie. Mamy świetną premię, bo mamy premię na napad na Cayo Perico. A, a jaki dokładnie? <laughs> Chodzi o to, że za główny cel, czyli na przykład tequilę czy jakiś tam naszyjnik, dostaniemy o pięćdziesiąt procent więcej. Tak jak widzicie teraz, y, ja, miam, ja mam tutaj tequilę, która normalnie, y, normalnie jest warta dziewięćset tysięcy, ale w tym tygodniu mamy pięćdziesiąt procent więcej, czyli y, za, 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 mm, za zdobycie tej tequili dostanę milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Poza tym to również y, działa na safe, który jest w biurze El Rubio. No, chyba <laughs> nie spodziewaliście się takiej premii, szczerze mówiąc. Ja też nie, ale jestem bardzo mile zaskoczona i super, że takie coś się pojawiło. E, poza tym przygotowanie do napadu na Cayo Perico jest teraz za free. E, nie ma już tej opłaty dwadzieścia pięć tysięcy, przygotowanie napadu jest za free. Super sprawa. No i jeszcze jedną premię mamy, już Wam pokazuję, przechodzę do online akcje, rozegraj akcje stworzone przez Rockstar i wyścigi kaskaderskie. Tutaj mamy potrójną premię na wyścigi z I Z Classic.
Proszę bardzo, wszystkie, e, te wyścigi są potrójnie premiowane, na żadną inną akcję premii nie ma. To jest tylko ta akcja, tylko na tą jest, e, premia. Ale umówmy się, premia na inne akcje nie jest nam zupełnie potrzebna, bo w tym tygodniu każdy będzie robił napady na Cayo Perico. Już wcześniej one były bardzo opłacalne, teraz one są super opłacalne, szczególnie przy, e, przy tym, jak robimy je samemu. No patrzcie, taka tequila wcześniej dziewięćset tysięcy, teraz, e, milion trzysta pięćdziesiąt. Za naszyjnik, który wcześniej dostawaliśmy milion, teraz milion pięćset. Y, Za różowy diament, który jest najbardziej opłacalny, y, w Cayo Perico, wcześniej dostawaliśmy milion trzysta, a teraz dostaniemy prawie dwa miliony. Kiedy jeszcze, y, zdobędziemy sobie troszkę tego łupu dodatkowego, no to już w ogóle wiecie, ile zarobimy przy tym? Wow, masakra. <laughs> Naprawdę, to jest tydzień Cayo Perico. E, dobra, z tym pięknym akcentem Was zostawiam, no i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!